W ramach projektu Aktywne Szkolne Kluby Wolontariatu równa się Aktywni Obywatele prowadzimy zajęcia dla młodzieży, prowadzimy lekcje obywatelskie, które służą z jednej strony rozwijaniu kompetencji społecznych i naszym celem jest między innymi to, żeby młodzież po pierwsze te kompetencje rozwijała właśnie w działaniu, nie uczyła się ich z teorii. Pracujemy z młodzieżą, wykorzystując tematykę wolontariatu, bo wydaje nam się, że jest to bardzo dobry motyw do tego, żeby angażować młodzież do działań społecznych. Bardzo nam zależy na tym, żeby młodzież współtworzyła wolontariat w szkole, żeby poczuła, że ma moc sprawczą i że może coś zmienić w swoim życiu.
Z perspektywy kilku lat, od kiedy z młodzieżą prowadzę wolontariat i przeprowadzając akcje, zauważam dosyć duże zmiany w ich zachowaniu oraz predyspozycjach. Młodzież nabywa kompetencji społecznych, uczy się odpowiedzialności oraz pracy w grupie. Poznaje również mechanizmy, które są niezbędne do przeprowadzenia takich akcji. Podczas wymyślania i planowania tak naprawdę akcji młodzież uczy się empatii, dostrzegania problemów oraz potrzeb innych ludzi.
Ja myślę, że widzę bardzo duże zmiany, bo wynika to z autentyczności i potrzeby ich serca, że uczniowie chętnie pomagają, a biorą przykład to z rodziców. Z ich serca, z potrzeby serca wynika to, że chcą pomagać innym i biorą udział w różnorodnych działaniach.
Warto angażować się w nasze działania wspólnie z Wiatrakami Mazur, dlatego że jest to fajna przygoda, fajny start w dorosłość i można też zdobyć nowe doświadczenia, które się przydadzą w dorosłym życiu.
Każdy, kto ma ochotę przeżyć fajną przygodę, zdobyć świetne nowe doświadczenia i poznać fantastycznych ludzi, musi koniecznie zaangażować się w wolontariat, który jest niesamowitą przestrzenią do samorozwoju.